Bienvenido a todos en Moto Angeles. Słuchajcie, COVID dał się nam znaki na różne sposoby. Oczywiście nie ma gości od 2 miesięcy. Dopiero od tygodnia możemy jeździć. No i właśnie okazało się, że chcąc przejechać się Fireblade'em, naszym stuntowym Fireblade'em, którego tam możecie zobaczyć, okazuje się, że Fireblade został zajęty. <laughs> I został zajęty przez zupełnie niespodziewanych gości. W wyniku COVID-19, w wyniku lockdownu stała się rzecz zupełnie niesłychana. Pomimo tego, że jesteśmy tutaj na co dzień, ale mieszkamy w trochę innej części posiadłości. Ja tutaj codziennie pracuję. To schodziły do mnie dziwne dźwięki, ale nie zwracałem na nie uwagi. Do momentu, kiedy nie chciałem się przejechać motocyklem. Zobaczcie, co się stało. Wow! Wow! Jak one tu wchodzą? Szok. Pytanie, jak one tu wlazły w ogóle, te wróble. Ile to trwa? Kiedy te ptaki sobie stąd pójdą? Wow. Wow. Mało tego, to samo znaleźliśmy w grillu. Masakra. Tak oto dzięki COVID-19 zajęto nam naszego Fireblade'a, ale my go odzyskamy.